Dzień Wszystkich Świętych zbliża się wielkimi krokami. Warto więc pomyśleć o dekoracji grobu. W ten sposób oddasz cześć i szacunek zmarłemu. Dekoracja powinna być trwała i prosta w wykonaniu. Znana florystka Elżbieta Kosydar podpowiada, jak udekorować groby bliskich 1 listopada.
Nieuchronnie zbliżamy się do święta zmarłych. W tym to czasie pamiętamy o grobach naszych zmarłych, bliskich i tych, którzy polegli za ojczyznę. I jest to czas zadumy i takiego wytchnienia. To czas, kiedy na naszych grobach naszych zmarłych pojawiają się kompozycje z kwiatów. Najbardziej charakterystyczną rośliną właśnie tego okresu są chryzantemy. Chryzantemy przywędrowały do nas z Japonii, właściwie z Dalekiego Wschodu. Były to małe niekiedy rośliny, ale teraz ogrodnicy potrafią wyprodukować piękne kwiaty, bardzo okazałe, jak Państwo widzicie, które są żywe i najpiękniej dekorują nasze cmentarze. Jest to roślina, która właśnie w Polsce najczęściej, no i w Europie jest przewidziana właśnie na dekorację grobów. Z tym, że te wielkokwiatowe chryzantemy są dostępne właśnie najczęściej w okolicy Święta Zmarłych, ale w naszych kwiaciarniach właściwie cały rok możemy dostać chryzantemę gałązkową, która nazywa się margaretką i są to drobne kwiaty, które czasem służą nam do wykonania bukietów okolicznościowych. Ale skupmy się dzisiaj właśnie na chryzantemie. Więc z takiej chryzantemy możemy wykonać piękną kompozycję na florecie, czyli na gąbce florystycznej w plastikowej obudowie, gdzie umieszczamy te kwiaty i te kwiaty swoją żywotność mają dość długo, ponieważ pobierają wodę właśnie z gąbki florystycznej. Te kompozycje najczęściej wykonujemy z kilku takich fajnych kwiatów wielkokwiatowych, ale mamy też kwiaty o takim ping-pongowym kształcie. One są naprawdę w przeróżnych kolorach i teraz bardzo fajnie wyglądają też w kompozycjach świątecznych. Do takiej kompozycji możemy dołożyć różne dodatki. Są to właśnie omawiane wcześniej chryzantemy gałązkowe, ale mogą być też inne kwiaty, na przykład róże albo inne rośliny, goździki, które są bardzo trwałe, ale niektórzy po prostu chcą mieć taką kompozycję różnokolorową, więc wtedy takie kwiaty dokładamy. Jeżeli chodzi o to, czy te kwiaty mają być, jakie są właściwie trendy zawsze, prawda? To o tych trendach możemy mówić, ale trzeba zawsze powiedzieć, że to, co my dajemy na grób, musi wyrażać nasze uczucia. Więc jeżeli ktoś lubi stonowane kwiaty w tym samym odcieniu, w tej samej tonacji barw, to proszę bardzo. Jeżeli ktoś lubi bardziej kolorową kompozycję, to także może taką wykonać. Tak samo bardzo często mamy do czynienia z roślinkami doniczkowymi, więc tutaj mamy akurat taką drobnokwiatową chryzantemę. Ona tutaj ma wiele kolorów, ale bywa też tak, że są chryzantemy wielkokwiatowe i one też na okres Wszystkich Świętych bardzo, bardzo są polecane. Jeżeli chodzi o te chryzantemy, które właśnie teraz trzymam w ręku, to nie tylko one służą nam do dekoracji grobów. One także mogą dekorować nasze tarasy, balkony, miejsca wejścia do domu, gdzie można ustawić te chryzantemy. One są odporne na niewielkie przymrozki, więc nawet jeżeli będzie do minus 5 stopni, ta chryzantema zachowa swoją żywotność. Te chryzantemy wielkokwiatowe, o których też wcześniej mówiłam, one raczej są dość podatne na niskie temperatury i mogą nam zmarznąć. Te drobne kwiaty zawsze są piękne i naprawdę, tak jak mówię, mogą nie tylko groby dekorować, ale także być dekoracją naszych tarasów i ogrodów, co Państwo widzicie chyba na terenach zieleni miejskiej, gdzie też pojawiają się te chryzantemy. Bardzo ciekawa roślina, długotrwała i myślę, że już bardzo popularna. Popularnością teraz cieszą się również roślinki doniczkowe. Ja tu pokażę Państwu, to jest kapusta. Kapusta, która jest bardzo pięknie wyprodukowana. To jest roślina w doniczkach. Myślę, że też jest taką nowością, od kilku lat w sumie jest, ale teraz służy się, znaczy jest taka dość, zaczyna być popularna po prostu. Można ją wykorzystywać właśnie do dekoracji grobów, ponieważ ona nie przemarza, ona wytrzyma bardzo duże minusowe temperatury i można ją właśnie wykorzystać do dekoracji. I pokażę Państwu taki przykład. To jest taka drewniana skrzynka i proszę zobaczyć, mamy tutaj właśnie tą kapustkę ozdobną, o właśnie. Do tego jest jeszcze wrzos, bo wrzosy bardzo pięknie wyglądają, jeszcze takie są bardzo jesienne. No, muehlenbeckia i kalocefalus to są rośliny, które tutaj dodatkowo są w takiej kompozycji jesiennej wykonane. Ja, proszę Państwa, myślę, że nawet do świąt Bożego Narodzenia taka kompozycja może dekorować nasze groby i na pewno będzie się dobrze, na pewno będzie dobrze wyglądać. Ja polecam żywe kwiaty, ponieważ zawsze mają tą swoją siłę i moc wywoływania u nas wrażeń, ale bywa tak, że jedziemy Gdzieś daleko na groby, jedziemy tam tylko raz w roku albo bardzo rzadko odwiedzamy groby zmarłych, więc wtedy możemy kupić sobie czy wykonać kompozycję z roślin suszonych, które są też mniej trwałe, albo ze sztucznych, które jednak dość często goszczą na naszych cmentarzach. I teraz co można wykonać, jeżeli chodzi o dekoracje z roślin sztucznych? Nie musi być to bardzo skomplikowana dekoracja, ale tutaj pokazuję Państwu taką dekorację czarno-białą, taką bardziej artystyczną. To są mchy oraz trochę roślin sztucznych. Myślę, że takie koło można położyć właśnie na grobowcu, można w środku podłożyć piękny znicz i będzie to bardzo ładna dekoracja grobu naszych zmarłych. Także myślę, że taka propozycja byłaby się Państwu podobała. Na rynku można teraz też znaleźć różnego rodzaju kształtki. Tutaj mamy taki kształt drewniany, w którym można ułożyć sztuczne rośliny. Są oczywiście chryzantemy, które, tak jak wcześniej mówiłam, są bardzo charakterystyczne dla święta zmarłych, ale są i róże, są cantedeskie, które właśnie w takiej kompozycji mogą dobrze wyglądać. Szczególnie białe kwiaty są polecane dla osób młodych, które od nas odeszli i często właśnie te jasne kwiaty są tam dla nich przeznaczone. Inną propozycją może być kompozycja z krzyżem. To jest kompozycja, która też jest to taka deseczka. Właśnie jest tu krzyż i rośliny, które tutaj sztuczne, które także mogą zdobić nasz grobowiec. Są to propozycje takie mniejsze, na mniejsze groby, ale myślę, że pięknie by też wyglądały. Jeżeli mówimy o formie krzyża, to pokażę Państwu też taki prostą, małą kompozycję z różami takimi delikatnymi, gałązkowymi. Oczywiście to są sztuczne kompozycje i delikatne chryzantemki. Forma krzyża wiadomo, że jest zawsze bardzo, bardzo popularna właśnie w okresie też święta zmarłych i myślę, że taka mała dekoracja i do tego piękny znicz byłby na pewno ładną dekoracją grobu. Jeżeli mówimy o wiankach, to myślę, że warto też pokazać Państwu wianek zrobiony na takim podkładzie pastelowych. Jest on utrzymany w kolorach, właściwie kolorach jesieni. Są to też róże, które są sztuczne, ale bardzo dobre gatunkowo i jeżeli Państwo chcielibyście właśnie takie kompozycje kupować, to starajcie się, żeby te rośliny były jak najbardziej naturalne i tak jak tu Państwo widzicie, taki wianek może być postawiony przy tablicy, może być położony, można do środka dodać znicz. I teraz, jeżeli wybieracie Państwo znicze, to wiadomo, że też, żeby kolorystycznie one pasowały nam do całego wystroju Więc tutaj też trzeba się zastanowić, żeby dobrze dobrać do koloru kwiatów kolor znicz. Oczywiście zawsze on jest, jeżeli to jest biały kolor, to jest to najbardziej taki efektowny i najczęściej zresztą spotykany, ale myślę, że właśnie popatrzenie na kompozycję i zakup znicza też jest bardzo ważny. Myślę, że te święto zmarłych jest takim czasem, gdzie możemy się zastanowić, gdzie możemy zadumać się chwilę, mieć swoje przemyślenia. Myślę, że to jest też dobry czas dla nas, dlatego otaczajmy się ładnymi przedmiotami, nie dajmy za bogatych dekoracji, przesadnych dekoracji. Myślę, że piękna jedna kompozycja i zapalony znicz pamięci będzie najbardziej odpowiednim czasem świętowania Święta Zmarłych.